To jedna z najbardziej widocznych zmian wynikających z połączenia miasta i gminy, żartują mieszkańcy. Już nie wjeżdżamy autem do Przylepu. To teren Zielonej Góry. Dokładnie rok temu, osiemnastego maja, mieszkańcy ówczesnej gminy Zielona Góra podejmowali historyczną decyzję. W referendum głosowali za tym, czy przyłączyć się do miasta, czy dalej funkcjonować jako gmina.
Jesteśmy dalej jedyni, którzy to zrobili. Ja myślę, że mieszkańcy zauważyli, że to, co mówiliśmy, dzieje się i robimy wszystko to, aby wszystkie obietnice, wszystkie zapisy kontraktu zielonogórskiego zostały spełnione.
Ponad pięćdziesiąt pięć procent mieszkańców wybrało się do urn. Zagłosowała ponad połowa uprawnionych. Tak powstała dzielnica Nowe Miasto.
Gdy się patrzy na kontrakt zielonogórski, gdy się patrzy na to, co było mówione na zebraniach wiejskich, to ja uważam, że te wszystkie no, założenia zostały zrealizowane, nawet z pewną nawiązką.
O to, czy ten rok coś zmienił, zapytaliśmy mieszkańców Zawady.
Mecenasów można dorwać.
Zdania jak zawsze podzielone, ale skoro jesteśmy miastem, a nie wsią, to coś drgnęło, słyszymy.
Już kanalizacja jest prawie założona, także w tym roku można się podłączyć.
Ludzie mówią, że tylko, że dojazdy są lepsze.
Autobusy sprzyjają nam.
Połączenie miasta i gminy, kontrakt zielonogórski, dzielnica Nowe Miasto i wreszcie rada i zarząd dzielnicy. Administracyjna rewolucja. Ale za tymi zmianami idą konkretne pieniądze. Mieszkańcy poszczególnych sołectw od września ubiegłego roku już korzystają z bonusów wynikających z faktu, że mieszkają w mieście.
Odczuwają skutki połączenia w tej pierwszej, istniejącej już od września dwa tysiące czternastego roku wersji, czyli niższych cen biletów czy, czy, czy skuteczniejszego kursowania autobusów M Z K.
Zgodnie z decyzją Rady Ministrów do połączenia miasta i gminy doszło z dniem pierwszego stycznia tego roku.
Mecenasów można dorwać.